Bukmacherzy obstawiają was i Justynę Steczkowską. <laughs> Chyba jesteście ex aequo w tym momencie już. To jest mikrojęzyk podlaski, tak? Dobrze to y, nazywam?
Jest to, tak, tak, wydaje mi się, że tak.
Mhm.
To jest takie określenie, gdzie raczej na Podlasiu ludzie mówią po swojemu, po tutejszemu.
Aha. A jakie są pomysły na choreografię? Mm, albo po prostu na wizuale, które będziecie mieć? A tak z ciekawości chciałem zapytać, Wiktor, ciebie, czy ty, to jest prawda, że ty masz korzenie y, kolumbijskie? W ogóle zapewne potwierdzicie, że ludzie z Podlasia potrafią się zjednoczyć i robić coś wspólnie i się tym jarają maksymalnie, co?
Studio dziewięćdziesiąt sześć. Zaprasza Mateusz Opyrchał.
Swada i Niczos, Nika i Wiktor, jest mi przemiło gościć ten duet w studiu R M F F M. Witajcie.
<laughs> Cześć.
Siema, cześć, cześć.
Duet, który chyba najmocniej zaskoczył w tych preselekcjach utworem Lusterka. Podlasie Bounce ja widzę, widziałem, bo już teraz go nie widzę, ten napis na twojej koszulce, Nika, jest cudowny.
Jest. Proszę bardzo. <laughs>
<laughs> Podlasie Bounce. Czy Podlasie...
Dancing content.
Tak, czy Podlasie Bounce może stać się takim, no powiedzmy to, najchętniej słuchanym gatunkiem na świecie? Dzięki wam.
Wszystko jest możliwe.
Tak, teraz to już w ogóle wszystko jest możliwe. Bo my jesteśmy, należymy do tej grupy ludzi zaskoczonych bardzo popularnością lusterek, to my jesteśmy też w tej grupie.
Absolutnie lusterka mogły was zaskoczyć, zwłaszcza wyświetlenia na YouTubie, bo sprawdzałem rano coś ponad sześćset tysięcy chyba. No nie mówiąc już o streamie, gdzie latacie w viral pięćdziesiątkach na szczycie. Jakie to w ogóle uczucie? To jest najprostsze pytanie, jakie, jakie mogę zadać, ale jakie to uczucie, kiedy kariera się rozpędziła do prędkości światła na przestrzeni miesiąca?
To trochę idzie w parze właśnie z jednej strony faktycznie te wyświetlenia rosną, a z drugiej strony nie mamy czasu za bardzo jakby tego w ogóle ogarnąć tak i doświadczyć i nie wiem, nacieszyć się tym tak naprawdę z tego względu, że właśnie też to niesie ze sobą to, że mamy coraz więcej pracy i te różne właśnie wywiady i te przygotowanie całego show, to tak naprawdę tak się wszystko natężyło, tak naprawdę te nasze życie przyspieszyło w ciągu paru dni po prostu na maksa, więc jakoś tak chyba nie możemy cały czas yy, tak naprawdę zrozumieć tego, co się właśnie odbywa, że to jest jakiś sen w ogóle dla nas chyba.
Troszeczkę tak, no gdybyśmy tylko jeszcze mieli tylko show do przygotowania, albo gdyby to był tylko viral, to by jeszcze było łatwiej ogarnąć, ale to tak jakby dwie rzeczy naraz się złożyły, bo my cały czas pracujemy twardo nad tym, żeby w walentynki wypaść jak najlepiej.
Ale myślę też
Hmm.
No i to jest
właśnie sobie, że, że to w sumie na plus, że mamy co robić, że, że nie, siada, nie siedzimy sobie po prostu i nie oglądamy, jak to, te cyfry sobie rosną, tylko właśnie jednak jesteśmy trochę od tego odcięci, bo też można to,
tak, że na TikToku dobrze idzie, tak, <laughs> nie cieszymy się.
to łatwo można się po prostu popłynąć w tym, no.
Godzinę.
No to są dwie rzeczy, ale trzecia to jest chyba mocna promocja regionu, która dzięki wam no, staje się coraz bardziej popularniejszy. Ten, ten region, warto o nim mówić. Porozmawiamy sobie o tej piosence w ogóle i o czym tam, o czym tam Nika śpiewasz. Natomiast chciałbym poznać historię waszego duetu. Jak trafiliście na siebie w ogóle?
My pierwszy raz się spotkaliśmy przy okazji przygotowywania materiału do takiego konkursu Polskiego Radia.
Mhm.
To konkurs Nowa Tradycja, który promuje właśnie jakieś nowe zjawiska zachodzące, jeśli chodzi o muzykę folk, tak bardzo szeroko. Myślę, że powiedziałem teraz i my wówczas, ja pracowałem już wcześniej z, w projektach takich zakorzenionych w Podlasiu, powiedzmy, tam dołączając elektronikę, myśląc o tym i właśnie wspólna znajoma nas poznała, ale tak poważnie zaczęliśmy pracować wspólnie nad projektem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i Trawa Murawa się okazała, ukazała wówczas, taki, taki nasz pierwszy kawałek wspólny, Niki i mój, i okazała się też y, podlaskim wiralem, więc ona poszła super w Białymstoku i Akalicy i to zadecydowało, że <laughs> skoro już tak świetnie nam idzie, to odbędziemy trasę koncertową po Hajnówce i po Bielsku, jak jeszcze zrobimy z kilka kawałków i zaczęliśmy je robić.
I do tego mieliście się ograniczyć, jeśli chodzi o koncerty, a tutaj się okazuje, że jest szansa zagrania nawet w Szwajcarii. <laughs>
Tak, <laughs> więc nieoczekiwana szansa.
Nieoczekiwanie.
A Podlasie dlatego, że po prostu jest ciekawym regionem i pełnym inspiracji, czy, czy, czy chcieliście go tym samym trochę wypromować?
Nie było chyba takiego celu w ogóle pozamuzycznego, tak, że my tu chcemy promować Podlasie albo promować ten język podlaski, w ogóle nawracać ludzi i, i coś takiego.
Mhm.
Raczej to było mm, taka czysta zajawa z muzyki. Po prostu chcieliśmy połączyć to, te nasze doświadczenia, które jakby jednak zbieraliśmy oddzielnie w coś, w coś jednego i tak mi się wydaje, że, że to jest takie kluczowe, że to wszystko, co się dzieje teraz, to jest jakaś taka wypadkowa tego, że zajęliśmy się tą muzyką, ale nie, nie był, nie był to jakiś taki cel nadrzędny tego wszystkiego, prawda? Trochę sami jesteśmy tym zaskoczeni, ale cieszymy się, że ostatecznie tak to wyszło, że, że Podlasie jednak mm, trochę teraz wypłynęło i że, i że ludzie się dowiadują o tym, jak tu jest. Więc
Tak, tak, tak trochę mimo woli. Czasami ma się wrażenie, że w ogóle takie kampanie promocyjne realizowane z myślą o promocji regionu, to one nie zawsze jakoś są bardzo ciepło przyjmowane, a my po prostu robiliśmy swoje i to jest bardzo fajne, jak udzielaliśmy wywiadu chłopakowi, Anglikowi mieszkającego pod, mieszkającemu pod Manchesterem gdzieś, tłumaczył nam i on właśnie pytał nas o język podlaski, o Podlasie Bounce i tak kilka dni po lusterkach, <laughs> więc to było takie, cieszyliśmy się, że ten, że promieniuje ta podlaska energia tak, tak szeroko.
Mhm.
To je...
Podobało, po, po, podobało się to dla niego?
Po...
<laughs> dla jego.
Dla... <laughs> Bardzo się dla jego podobało.
Dla jego podobało.
<laughs>
<laughs> Je, tak, przepraszam, że przerwałem oczywiście.
Tak, ale pytałeś jeszcze, czy Podlasie jest inspirujące. Tak, tak mówimy o tym, że nie, że to jest, że w ogóle regiony pogranicza, mamy wrażenie, tak sobie gadamy o tym, są ciekawe przez to, że mm, tam się kulturowo po prostu dzieje, tylko trzeba to dostrzec, no nie? A jak się, a jak się jedzie przez województwo podlaskie w stronę Sokółki, chociażby, to już nie jest takie historyczne Podlasie stricte, bo to trzeba na południe od Białegostoku się udać, no ale Sokółka jest przy granicy samej z Białorusią, więc to jest teren mocno pograniczny.
Mhm.
To tam jest fajnie, że mija się właśnie i kościoły, i cerkwie, i dojeżdża się do meczetów w Kruszynianach i w Bohonikach, bo tam mieszkają Tatarzy y, polscy y, od kilkuset lat właściwie i cały czas jeszcze y, właśnie pielęgnują swoje tradycje i też miałem okazję pracować właśnie jakieś biorąc elementy tej kultury, tej muzyki i też spajając z takim Podlasiem szerzej pojętym i <laughs> puszczając, więc, więc to jest bardzo ciekawe. No i inspiruje, tak, to tak za darmo inspiracje wszędzie, jak się dobrze popatrzy.
Tak, to jest mega, mega ciekawe i fajne, że na każdym tak naprawdę zakręcie odkrywa się historia. Wystarczy trochę pogrzebać i trochę się zainteresować. Dzięki wam na pewno to zainteresowanie będzie jeszcze większe, bo bukmacherzy obstawiają was i Justynę Steczkowską. <laughs> Chyba jesteście ex aequo w tym momencie już, jak patrzyłem na jakieś ostatnie.
Tak? <laughs>
<clears throat> No i jak się z tym macie, co? Gagatki. <laughs>
Dobre pytanie. My trochę w ogóle raz, że właśnie nie możemy trochę w to uwierzyć, dwa, że nie, nie patrzymy pod tym względem w ogóle na ten cały konkurs jako mm, nie wiem, za wszelką cenę musimy wygrać. Raczej w ogóle nie patrzymy w takich kategoriach.
Mhm.
Dla nas to jest w ogóle yy, raz, że już czujemy się wygrani, że w ogóle to dotarło do tak wielu ludzi i, i że oni dowiedzieli się o tym Podlasie Bounce.
W R M F-ie siedzimy właśnie.
Że... Dokładnie, to jest w ogóle co to takiego, co tu się stało.
Potwierdzam. <laughs>
I więc to już jest dla nas super i teraz chcemy po prostu pokazać się z takiej artystycznej naszej strony, takiej szczerej. Wydaje mi się, że chcemy po prostu przygotować super show. Mm, a czy wygramy, czy nie, to nie od nas zależy i raczej się nie przejmujemy tym jakoś. W sensie wydaje mi się, że to jest tak na tyle poza nami, że my robimy swoje. No i muzyka to też nie sport, że, że tu będziemy jakoś konkurować, bo nie wiem jak, na jakiej zasadzie jakby porównywać muzykę do siebie, więc po prostu to kwestia głosów i kwestia gustu ludzi tak naprawdę.
Zdecydowanie tak, no się podpisuję. Bardzo się cieszymy w ogóle z tego, że oczywiście rozgłos i to pomoże nam pewnie w zagraniu koncertów i, i we współpracach różnych, ale że też możemy pokazać przy okazji tego artystów, którzy nas wspierali przy, w tej drodze w ogóle, bo byli bardzo szczerze zaangażowani w projekt, który miał szansę właśnie na trasę po pobliskich miejscowościach, po, dookoła Białegostoku, a oni mimo to widziałem, że tam całe serce było włożone, więc teraz bardzo się cieszymy, że i nasza kostiumografka Olia, i, i reżyser Karol, i, i, i choreografka Edyta, że oni byli z nami wcześniej i teraz dalej są z nami, tylko że już będą to w Eurowizji pokazywać.
Mhm. Mhm.
To fajnie.
Zwróciliście na siebie uwagę no nie tylko kapitalnym kawałkiem, ale tym, co w nim tak naprawdę jest. I to jest bardziej pytanie chyba mm, właśnie Nika w twoją stronę. To jest mikrojęzyk podlaski, tak? Dobrze to y, nazywam?
Jest to, tak, tak, wydaje mi się, że tak.
Mhm.
To jest takie określenie, gdzie raczej na Podlasiu ludzie mówią po swojemu, po tutejszemu.
Aha.
To jest takie raczej, raczej częstsze określenie, ale tak, mikrojęzyk podlaski dla mm, na pewno ułatwia to określenie tego wszystkiego. No i jest to język, który tak naprawdę ja sobie czerpię trochę z niego. E, jeśli mówiąc już o takiej inspiracji, na pewno nie, nie, nie staram się go kropka w kropkę odtwarzać, bo to też nie o to chodzi. Ja chcę podejść do tego właśnie artystycznie i tak swobodnie po prostu sobie lawirować w tym, właśnie czerpać inspiracje i właśnie z białoruskich jakichś e, kultur ukraińskich i właśnie po swojemu i tu wszystko tak mieszać i no i tak, i wydaje mi się, że, że to jest takie dosyć naturalne u nas tak to wyszło, że, że nie było zastanowienia się na przykład, że będziemy śpiewać po polsku, bo <laughs> raczej, raczej po prostu przez to, że od dziecka śpiewałam właśnie w tych językach i jakby wychowywałam się w takich kulturach, no to, no to to wyszło naturalnie.
A czy były takie mm, chwile zastanowienia, czy, czy jesteśmy zgodni z historią i zgodni z językiem? Bo mówisz, że się trochę bawiłaś tym językiem, prawda? Czyli tutaj jakby nie, nie, nie zważałaś na to, że ktoś tam się odezwie w komentarzu, bo czytałem ostatnio, że to jest jakaś pieśń, którą słyszał czterdzieści lat temu, czy coś takiego.
Tak, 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 tak.
E, więc mm, jak tutaj to było mm, z tekstem pod tym względem?
Jasne. No to jest, to jest, to jest tekst, który napisałam właśnie w tym mikrojęzyku, oczywiście bazując na, bazując na tych tradycjach i, i kulturze tutaj właśnie, więc to nie jest gwara na przykład jednej wioski.
Mhm.
To, to przez to, że właśnie ja też nie wychowałam się w tym języku, to tak swobodnie do tego bardziej podchodzę, że tutaj czerpię bardziej właśnie z jakichś wiosek bardziej przy granicy białoruskiej, czy bardziej przy granicy ukraińskiej i tak to sobie mieszam. E, więc e, tak, no sam numer w ogóle jest o, o takim wewnętrznym krytyku, że tak naprawdę wydaje nam się, że wszyscy nas osądzają i, i jakoś krytykują, a to tak naprawdę my sobie stawiamy jakąś bardzo wysoką poprzeczkę i to w ogóle właśnie jak sobie tak myślę, to w tej, y, teraz w tym czasie eurowizyjnym jest to jeszcze bardziej tak do mnie dociera w ogóle to cała, y, ten cały numer, że, że teraz jest bardzo ważne, żeby, żeby tak trzymać się swego, bo jednak <laughs> jest dużo opinii różnorakich w ogóle, więc, więc chcemy, chcemy zachować takie swoje początkowe założenia.
A jakie opinie najbardziej wam się podobają?
<laughs> Piosenka spoko, ale gdyby nie ten refren i żeby była po polsku, to byłoby okej.
<laughs> Okej.
<laughs> Nie, dużo jest właśnie takich opinii e, bardzo skrajnych, ale ja bym powiedziała, że y, <laughs> dla mnie to się podoba, że, mm, że właśnie nie jesteśmy obojętni, że, że gdzieś wywołujemy jakieś emocje, czy to pozytywne, czy negatywne, ale że nie jesteśmy jak taka ciepła kluseczka.
Mm.
I, i, i to mi się chyba właśnie podoba w tym wszystkim, że, że jednak jest to jakieś.
Że dolaliście trochę oliwy do tego wszystkiego i że zawrzało tam trochę, prawda? <laughs> W tym.
Trochę tak.
Tak, sami się...
Trzeba było się skonfrontować z paroma faktami o Polsce i to jakoś, no wydaje mi się, że mm, dla niektórych było to większe przeżycie, dla niektórych mniejsze. Dla niek- dla zdecydowanie, zdecydowana większość komentarzy, to też podkreślamy sobie, była pozytywna. Bardzo dużo dostaliśmy mega pozytywnych wiadomości, wsparcia, zachęcenia, <laughs> zachęt do działania.
Mhm.
Też takiej życzliwej krytyki właśnie, że może refren po polsku albo może po angielsku zróbmy <laughs> na Eurowizję, to będzie lepiej, ale dziękujemy za wszystkie pomysły, dziękujemy bardzo.
Ale widzicie, często jest tak, że kontrowersja, jeśli w ogóle kontrowersją to nazywać, przyciąga fanów nowych. I to jest fajne, co? <laughs>
Tak, my sobie właśnie tak myślimy, że mimo że trochę wypłynęliśmy do tej kontrowersji, to widzimy, że po prostu ludzie, którzy, nie wiem, zobaczyli nas i poznali nas przez te kontrowersje, to jednak jak już się zapoznają z naszą muzyką, to liczymy na to, że zostaną z nami i to jest y, bardzo fajne, że, że mimo, że w taki sposób, to jednak kontrowersje przeminą, a muzyka zostanie dalej. No i, i chcemy działać dalej, żeby pokazywać po prostu, co tam jeszcze drzemie w nas.
Tak, to budujące wręcz było takie, że ten, że mimo tego, że głównie tam mm, podawałeś liczby, my chyba na Twitterze, którego nie mamy w ogóle, to znaczy na Xie, tak, nie mamy tego, nie posługujemy się tym medium, ale tam ten utwór w, na niektórych postach był odtworzony trzy miliony razy jeszcze i to był tylko jeden z postów, inne też miały jakieś straszne odsłony, takich, których nie mieliśmy nigdy oczywiście.
Mhm.
I, i yy, mimo tego bardzo się cieszyliśmy, że właśnie ludzie chcą to sprawdzić, zobaczyć, a że niedawno wydaliśmy płytę, to mieliśmy trochę więcej jeszcze tam do zaoferowania w streamach, więc fajnie, że jeszcze bardzo często zostawali właśnie z nami.
I to jest kapitalne. A tymczasem jesteście w stawce, jedenastka walczy czternastego lutego właśnie o wyjazd do Bazylei. Trochę śledzicie swoich konkurentów, czy, czy nie bardzo?
Trochę nie ma czasu. Gdzieś tam się przecinamy pewnie.
Trochę nie ma czasu?
Tak, no TikTok podpowiada nam, więc, więc oglądamy, widzimy, że ten, że, ale atmosfera jest bardzo miła pomiędzy wszystkimi.
Okej.
Takie mam wrażenie.
Tak, przez to, że poznaliśmy się właśnie na tej konferencji na początku, to naprawdę to są fajni ludzie i, i miło było ich poznać.
Mhm.
Nie ma jakichś tych właśnie...
Spotykamy się w studiu telewizyjnym, więc tam zawsze ten, ale naprawdę jest, jest ten super sielska atmosfera.
<laughs> A jesteście w stanie stwierdzić, kto ma najmocniejszy numer? Tak, tak zupełnie subiektywnie?
Ciężko chyba stwierdzić, bo to po prostu każdy ma inny gust, nie? I, i też fajnie jest, że jest naprawdę różnorodnie.
Mhm.
To mi się podoba, tak.
Ale cieszymy się, że ten, że folk został zauważony, naprawdę, to fajnie, przez tak, tak mocno i to w takiej odsłonie niebiesiadnej powiedzmy, bo też numer Chrustu jest bardzo fajny i jest mocno zakorzeniony też w,
Tak.
Mhm.
muzy- w muzyce e, folkowej i to jest, i to jest fajny numer. Więc tak, jeśli mielibyśmy tak trochę, czy miałbym wskazywać jakiś swój ulubiony, to tak bym powiedział.
A jakie są pomysły na choreografię? Mm, albo po prostu na wizuale, które będziecie mieć? Czy będzie tam jakaś choreografia między wami? Będziecie tańczyć może na scenie, albo nie wiem... E...
Będzie chyba wszystko.
Wszystko tak, wymaksowane.
<laughs>
W ogóle co, co się dało
Wymaksowane?
sto procent, sto dziesięć.
zrobić, to robimy.
Tak, wszystkie lasery,
To co, po, po, co,
Tak.
ognie, po prostu.
<laughs> Będzie choreografia i ognie. Tak, tak.
co podkręciliście najmocniej? Kiedy ten smok wy, wyleci tam z backstage'u?
Ale będziemy na pewno w, pew- w pełnym składzie, czyli sześć osób w ogóle.
Mhm.
Więc i, i, i tancerko-chórzystki, i tancerki. Y, chcemy jakoś tak oddać też tą taneczność, mi się wydaje, i, i pokazać też, że, że, że robimy to dla ludzi. Już nie będę tam się wdawać w szczegóły, ale, ale faktycznie i, i to, że pracujemy z tymi artystami, z którymi pracowaliśmy wcześniej, czyli wizualizacje, kostiumy, no to na pewno będzie to dobrze zrobione, ale też jeśli chodzi o nawet o same kostiumy, to właśnie ciekawa sprawa, że nasza kostiumografka też się angażuje w to w taki sposób, że, że nie robi to jakaś konkretna firma, tylko po prostu społecznie to robimy, zbieramy się i każdy wyszywa stroje, bo będziemy mieli też wyszywane, więc to też jest takie no, społeczne, powiedzmy, <laughs> działanie.
Tak, Olia, Olia, Olia na Instagramie już tworzy grupy wyszywające stroje dla nas, więc ba- wielkie dzięki, wielkie dzięki.
No ale ekstra. <laughs> W ogóle zapewne potwierdzicie, że ludzie z Podlasia potrafią się zjednoczyć i robić coś wspólnie i się tym jarają maksymalnie, co?
Tak.
<laughs>
Jest coś takiego, jest.
Bardzo, no. Aż nie wiedzieliśmy, że aż w takim stopniu, ale naprawdę teraz widzimy też, ale chyba to zawsze było, że dużo jest inicjatyw takich oddolnych, powiedzmy, które, no, które potrzebują po prostu ludzi, którzy z taką intencją chcą pomóc, nie za jakieś pieniądze czy coś takiego. I, i faktycznie obserwujemy coś takiego, że
Mhm.
Jest ruch, tak. Super wsparcie od, od ludzi z Podlasia, z miłujących bardzo różnego rodzaju gatunki muzyczne. Dostajemy i tak, że bardzo fajnie wspieramy. Nawet jeśli tam są komentarze takie, że mieszkam w Białymstoku i nie słyszałem tego języka, ale i tak wspieram, <laughs> więc,
<laughs> A co oprócz podlaskiego bounce'u jest najpiękniejsze na Podlasiu?
więc to też się zdarza.
Jakbyście mogli tak powiedzieć od siebie.
Wiesz co, jak dla...
Jedzenie.
Tak, jedzenie, ale nie, dla mnie jest... Dla mnie to jest taka magia, którą czuję, jak się właśnie tak mówiłem o tym, że jak się wyjeżdża, to naprawdę bardzo różnorodne rzeczy możesz zobaczyć i czujesz, że ci ludzie z różnych kultur, tradycji mieszkali obok siebie setki lat, musieli się tolerować w jakiś sposób jeszcze jak zanim słowo tolerancja było modne, to oni musieli to jakoś w osiemnastym wieku rozkminić po swojemu właśnie i jest ta swojskość, to musi, no to jest odczuwalne, nie?
Mm.
No i ta cała magia natury, wydaje mi się. My też lubimy sobie wyjeżdżać gdzieś na jakieś domeczki pośrodku niczego i tam robić muzę.
Hmm.
I, i, i wydaje mi się, że właśnie połączenie natury z taką magią, mm, nie wiem, powiedzmy duchowości takiej, bo też y, coś takiego odczuwam tam. No i taka sielskość, czyli te stare domeczki e, z pięknymi zdobieniami i ławeczki przed, y, przed nimi, gdzie siedzą babcie i wszystko komentują. <laughs> To to jest magiczne bardzo.
A to co jeśli wystrzelicie tak mocno, że menadżer będzie musiał zabukować tutaj wielkie metropolie i koncerty na wielkich scenach i spędzicie po prostu resztę życia w wielkim mieście?
Nie, to chyba tak jakoś da się dojechać z Podlasia dość szybko teraz naprawdę. My dzisiaj jechaliśmy, tak, dojechaliśmy z Białegostoku, wszędzie rano dzisiaj da się dojechać, jak widzisz, do, ten, cali zdrowie się udało, więc liczymy na to, że to tak aż nas nie wyrwie, no bo to by byłaby szkoda i Puszczy Białowieskiej, i że blisko jest, i inne puszcze, i, i Dolina Supraśli, i nie wiem, co jeszcze dzisiaj gadaliśmy o Skit Odrynki, że to jest, są miejsca tak magiczne, że raczej nie opuścimy.
Siedem dni i <laughs> cali zdrowi. Raz. To bardzo inspirujące, tak.
A tak z ciekawości chciałem zapytać, Wiktor, ciebie, czy ty, to jest prawda, że ty masz korzenie kolumbijskie?
Tak, ale to genetyczny po prostu stricte ten związek z moim ojcem.
Okej. Okej, bo gdzieś wyczytałem to po prostu, że, że tak jest.
Mhm. Mhm. Tak, tak, wiem.
<laughs> Ale rozumiem, że nie łączysz jakby z Kolumbią. Nie, nie, nie wiem, czy w twoim sercu jakoś jest to...
Nie, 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 nie. Kulturo, kulturowo w ogóle nie mam związku. Po prostu genetyczny <laughs> związek z ojcem, nie, to nie mam tu zasług żadnych.
Jasne, bo chciałem zapytać też, czy jakieś inspiracje też będą zahaczały być może <laughs> o te rejony. <laughs> Słuchajcie, yy, a jak będzie fajne radio R M F, już nie trzymając was tak długo po Podlasku?
Jasne.
<laughs> Radio R M F, wydaje mi się, że to jest nazwa własna. <laughs>
Czyli fajne radio R M F, podoba się to dla nas.
To bardziej po białostocku jest,
Tak jest.
Po białostocku, tak.
no nie? Po białostocku, bo ten, a że dla nas się podoba radio taka, fajne, to jak będzie?
Białostocku. Fajne.
Fajne, po prostu po swojemu będzie fajne.
Fajno.
Życzę wam wszystkiego najlepszego. Dobrej imprezy, genialnego bounce'u czternastego lutego. Słuchajcie, żeby, żebyście rozwalili scenę tak, żeby, żeby musieli ją przebudowywać. Mm.
<laughs> Mamy taką nadzieję.
Włożymy serce na pewno, szczerze, szczerze włożymy w to.
Żeby telewizory nam śnieżyły po prostu od tego basu, słuchajcie. Swada i Niczos. Bardzo serdecznie wam dziękuję, miłego dnia życzę i powodzenia. Dzięki wielkie.
Dzięki śliczne.
Super i dziękujemy ci. Dzięki.